Czania.
Witam was, drodzy widzowie, bardzo serdecznie, a tutaj będzie kolejna bitewka czołgiem 50 TP prototyp. Bardzo lubię tą maszynę, jest to moja pierwsza premka. Mam do niej sentyment, mimo że ja jeszcze nie gram za długo w tą grę. Tutaj myślałem, że Challenger mi trochę pomoże, ponieważ jak są czołgi szybsze, to mogą trochę popchnąć czołgi wolniejsze pod górkę. Może to nie jest typowa zagrywka, ponieważ ja gram czołgiem ciężkim i na dodatek nie aż takim szybkim, mimo turbosprężarki, którą sobie zamontowałem. Ale bardzo lubię jakoś grać na tej górce. Można tutaj grać na wieżę, a ten czołg ma całkiem solidną wieżę. Można sobie side scrapa próbować robić. No, jest co robić. Także polski żółw nadciąga. Zaletą tego czołgu jest to, iż naprawdę potrafi odbić masę obrażeń. Posiada całkiem sporo obrażenia na strzał. No, niestety trochę długo przeładowuje, mimo dosyłacza, który zamontowałem. I pięknie, 485 weszło w WZ.
Uszkodzone gąski to nie problem, ale uważajmy. Siadło. Ciśniemy dalej.
Ktoś tam jeszcze lisa szturchnął delikatnie, pociągnął za ogon. Celność tego czołgu też nie jest najlepsza, dlatego dobrze nadaje się na takie krótkie, szybkie wymiany w krótkim dystansie. Do snajpienia raczej nie polecam. Ale jest to czołg przyjemny, tym bardziej jak ktoś uczy się dopiero grać, nie ma jakichś tam dużych doświadczeń, nie do końca umie tego side scrapa robić, czy się ustawić na wieżę, to on dużo wybacza. Tu mnie Pershing zaatakował, ale mnie tutaj przyskrzynił. Ja nie wiem, co on robi. Czy chce mnie terenować? Taranować, przepraszam. Chyba chciał objechać mnie od tyłu, no ale mu się to nie udało.
Gąsienica Trzeba uważać.
Elegancko przytarłem go, strzał w tył.
Łatwe fragi, łatwe życie.
I płonie. A ja wracam na górę, bo mi się tam podoba. Bo lubię sobie tutaj strzelać. Jest co robić, tak jak mówiłem. Tym bardziej jak gra się czołgiem na mocną wieżę. No ale oczywiście czołgi lekkie też tu jak najbardziej, tylko że one wjeżdżają najczęściej od razu tam, gdzie stoi super hellcat. No, garneczku. Będzie coś z tego trochę niżej, no mogłem strzelić. Mogłem.
Niech sobie poczeka na bitewkę w
I weszło. Ta WZ nie miała jakoś szczęścia. Niestety moja drużyna ostro przegrywa, mimo że ja tutaj staram się jak mogę.
Gąska padła do To jest mój hidrok. Nawet się nie spociłem. Gąsienica naprawiona.
Trzeba się wycofać, no ten czas przeładowania.
Gąski naprawione.
Nie jest to magazynek.
Możemy jechać po fragi.
Trzeba się przeładować i można dalej coś zdziałać. A oni mnie będą dookoła pewnie objeżdżać. Ja jednak do Super Hellcatów czuję jakiś tam respekt. Niby papierowe. Powinienem w sumie jechać na niego. Dobra, ten go odpalił. Ja dostałem spota. Gdzieś tam jeszcze jest rodak, lis. Zachęcam do obejrzenia materiałów o lisie na moim kanale, bo to były niezłe żarty.
Padł nam sumfer.
A ja jadę dorwać lisa, polowanie na lisa. A ty! Się chowa, się kręci.
Dorwaliśmy gościa.
No. Dorwaliśmy gościa. Z braku załogantów musiałem cygana dać na dowódcę. Także cygan jeździ tym czołgiem. Jak materiał ci się podobał, daj łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, a jak już oglądasz Venix Games, bardzo mi miło. Są różne materiały, także o innych grach. Ta bitwa niestety się już kończy. Zostało nas tylko dwóch. Tam BZ 176.
No to wypadł.
Chciałem ją jakoś zdjąć jeszcze, ale TVP mi podjechało i wiadomo, jak TVP wjeżdża, to koniec gry.
Nie pykło.
Także miłego, zapraszam na kanał. Na razie.